Cześć dziewczyny, dzisiaj wyjątkowy dzień, tak jak Wam wspominałam we vlogmasach, idziemy usuwać rozstępy do salonu Drogą Piękna w Katowicach. Chodźcie ze mną. Więc jesteśmy już w gabinecie Drogą Piękna, jest ze mną Klaudia.
Cześć wszystkim!
I tak jak wspomniałam przed chwilką, będziemy usuwać um, rozstępy, usuwać czy niwelować. Właśnie dostałam ostatnio taki komentarz i na ten temat chciałabym Wam powiedzieć, że po co właściwie poddawać się tego typu zabiegom, skoro nigdy one nie usuną rozstępu w stu procentach. Jak Ty do tego podchodzisz, moja droga?
Ja podchodzę do tego tak, że każda poprawa struktury skóry w, w tym problematycznym obrębie już sprawi, że i będziemy lepiej się czuć i faktycznie wyglądać lepiej. To, że nie możemy czegoś usunąć w stu procentach, nie oznacza, że nie możemy troszkę tego naprawić, poprawić. Jeżeli chodzi o rozstępy, no jest to, jakby nie było, tkanka bliznowata, e, gdzie mamy inną e, jakość i ilość e, kolagenu i elastyny, więc każda stymulacja skóry w tym obrębie może sprawić, że będzie ona troszkę grubsza, dzięki czemu te rozstępy będą płytsze i ogólnie możemy też troszkę tą skórę w okolicy poprawić, no bo wiadomo, że nie poddajemy temu zabiegowi tylko rozstępów, ale też tkankę w tej okolicy, więc przy okazji działamy też fajnie na te właśnie wszystkie struktury obok, także cały, całość tego obrazu po zabiegu no jest zdecydowanie lepsza, więc tak jak powiedziałam i wyglądamy znacznie lepiej, nawet jeżeli nie usuniemy tego w stu procentach, to myślę, że nawet trzydzieści procent już będzie dobrym efektem. No i kolejna sprawa, czujemy się lepiej, tak? Bo wiemy, że co mogłyśmy zrobić, żeby poprawić jakość tej skóry, zrobiłyśmy.
To jest też taka kwestia, że u mnie na kanale chcę pokazywać różnego rodzaju zabiegi, więc potraktujmy to wszyscy jako takie doświadczenie. Sprawdzimy, co się wydarzy. Klaudia z pewnością dołoży starań, żeby zabieg był wykonany perfekcyjnie. Urządzenie jest wysokiej jakości, bo ma certyfikat medyczny.
Tak, dokładnie.
Natomiast z racji tego, że są teraz nowe obostrzenia dotyczące mm, pokazywania w mediach społecznościowych różnych zabiegów i urządzeń, no to nie chcemy powiedzieć dokładnie nazwy firmy, natomiast zapraszamy do kontaktu wiadomości prywatnej, wtedy ewentualnie możecie przedstawić dokładnie, co to jest za urządzenie, ale nie o to chodzi. Chcę, ch- Mówię o tym, że po prostu potraktujmy to wszyscy tako, jakie takie doświadczenie. Chcę Wam pokazać, jaki jest efekt przed, jaki jest efekt po. Ja też nie mam ciśnienia, że musi być to usunięte w stu procentach, a ile się uda usunąć?
To sobie zobaczymy i każda z nas będzie mogła to samodzielnie ocenić i zastanowić się, czy dla niej jest to efekt ok, czy może nie. Bo to też jest taka kwestia, że w mediach czasem ten marketing kosmetyczny jest taki, że wszystko jest najlepsze, najmocniejsze, nie wiem, największe, efekty są naj, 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 a potem przychodzi rzeczywistość i okazuje się, że to nie zawsze tak jest.
Dokładnie.
Więc dzisiaj po prostu realnie na...
Tak, myślę, że to też będzie bardzo wartościowe, bo często widzimy w internecie takie zdjęcia idealne, reklamowe, że było tak przed, jest e, zdjęcie po.
Mhm.
E, natomiast w rzeczywistości rzadko kiedy zdarzają się aż tak cudowne efekty, jak na tych zdjęciach w internecie. E, dlatego myślę, że to będzie bardzo wartościowe dla osób, które e, chcą zobaczyć, e, jakich efektów można się spodziewać naprawdę, nie w takim idealnym przykładzie.
Bo to też chyba zależy od skóry, prawda? I właściwości regeneracyjnych, struktury, wyjściówki, jaki można efekt uzyskać.
Tak. Tak, od bardzo wielu czynników to zależy, no właśnie od tego, jak zaawansowany jest problem. W, w przypadku rozstępów zależy to też od tego, czy one są świeże, czy już są no, wielomiesięczne, często nawet wieloletnie, no, od indywidualnych predyspozycji danej osoby do regeneracji, no i oprócz tego od diety, no bo to, co wkładamy do siebie, jest budulcem tej naszej nowej skóry, więc to też warto podkreślić.
Mhm. Tak. Jak sądzisz, suplementacja podczas takich kuracji, jak, no podejrzewam, że tak powiem, że jest ważna, ale czy jest coś, co na przykład byś polecała, na jakie grupy substancji zwracać zwłaszcza uwagę?
Przede wszystkim postawiłabym na to, żeby pić bardzo dużo wody. To jest zawsze przy każdym zabiegu, nawet bez żadnych zabiegów, to jest podstawa.
Mhm.
Żeby się nawadniać, wtedy po prostu zawsze wypłukujemy to, co jest złe, pobudzamy metabolizm, także dzięki temu nasz organizm może dobrze funkcjonować. Ja akurat jestem zdania, żeby z suplementami, jeżeli nie trzeba, żeby ich nie stosować, żeby jak najwięcej wszystkiego, co dobre, dostarczać w diecie.
Mhm.
No bo w suplementach mamy jedną kapsułkę zazwyczaj i jest to jedna substancja, ewentualnie kilka. Natomiast ważne jest to, co dostarczamy z całą tą, że tak powiem, otoczką biologiczną, czyli na przykład witamina C, nie wiem, w pietruszce czy, czy nawet w tych cytrusach.
Mhm. Mhm.
I wtedy dostarczamy przy okazji mnóstwo fajnych substancji, tak jak błonnik i, i to wszystko wtedy działa. Także jeżeli możemy, to radziłabym po prostu przemyśleć swoją dietę i bardziej postawić na dobrą dietę. Jeżeli naprawdę jest ciężko i ewidentnie wiemy, że coś no, nam nie smakuje, a brakuje nam jakichś składników, to dopiero wtedy ostatecznie suplementy.
Okej. Z rozstępami najłatwiej jest im zapobiegać, dlatego też pielęgnacja, prewencja jest ważna. Kiedy jest ciąża, nastolatki, ćwiczenie na siłowni, czyli wtedy, kiedy spodziewamy się tego rozrostu masy ciała, też przy różnych grupach leków, które powodują zwiększenie objętości, warto jest intensywnie skórę nawilżać i o nią dbać, by rozstępom zapobiegać.
Tak.
No ale jeżeli już się coś przydarzy, cieszę się bardzo, że można coś z tym robić. To nie jest tak, że już się trzeba z tym wszystkim pogodzić.
Tak jest.
Jeżeli coś bardzo nam przeszkadza, można z tym coś zrobić i będziemy testować, na ile to można zrobić.
Tak.
Ale ja przeciągam cały czas poddanie się temu zabiegowi, bo wiecie, jak ja igiełki lubię, także jeszcze zanim przejdziemy do zabiegu, zdradź mi, jaki y, zapach dzisiaj użyłaś, bo ty jesteś specjalistką od perfum.
E, tak, dzisiaj stwierdziłam, że przy takim zabiegu, e, żebyś też poczuła się bardziej pewnie, to postawiłam na zapach e, Beso Passion od Beso Beach i jest to bardzo orzeźwiający zapach, który ma w sobie dużo pewności siebie.
Mhm.
I jest to głównie figa, ale tak jak większość zapachów figowych podana jest w taki sposób słodkawy, kremowy, bo sama figa raczej tak właśnie pachnie. To jest figa magiczna, bo jest bardzo orzeźwiająca, młodzieńcza, zielona, e, taka trochę molekularna, ale jeszcze nie syntetyczna. Także bardzo ciekawy zapach. E, no, myślę, że dzisiaj on pomoże nam obydwu e, poczuć się pewniej.
Wiesz co, w pierwszej kolejności jak usłyszałam owocowy zapach i myślałam, ty i owoce?
No właśnie, ale no.
I jeszcze co tam powiedziałaś, że poza tymi owocowymi nutami jakaś... Y, co, co jeszcze jest?
E, troszkę zieleni, bo jest zielona herbata, jest czystek, jest troszkę drewna, ale właśnie to są takie drewna bardziej syntetyczne, przynajmniej tak ja je w odbiorze czuję.
Mhm. Mhm.
E, no, także taki zapach
Faktycznie, teraz jak to czuję, to jest twój zapach. On jest taki, tak, twoje klimaty, ale wiesz, w życiu bym nie pomyślała, że coś, co jest owocowe, może być takie świeże, takie hmm, lekko cierpkie, ale nie do końca.
moje klimaty. Tak.
Bardzo intrygujący zapach. Uff, no to co, wskazuję, wskakuję na kozetkę i widzimy się za chwilę.
Tak jest. Działamy.
Więc moja droga, ja już kiedyś, wiele lat temu miałam robiony jeden zabieg mezoterapii. Jako studentka po prostu miałyśmy takie, wiesz, pokazowe zabiegi, no i właśnie miałam jedną robioną mezoterapię.
Mhm.
Bolało straszliwie, no ale żeby nie było, więc jest to jakby rozstępy po jednym zabiegu.
Mhm.
Więc jak ty to tam widzisz?
E, widać, że prawdopodobnie coś się działo, bo zazwyczaj te rozstępy jednak no, są takie jeszcze troszkę bardziej zapadające, jak ja to mówię, czyli przy naciśnięciu po prostu czuć taką luźną strukturę. U Ciebie nie ma źle, także jest potencjał.
Jest potencjał, dobra.
Tak, w tych rozstępach widzimy potencjał.
Okej, <laughs> Boże, zarąbiste. Widzimy potencjał w tych rozstępach.
Tak.
To co, zaczynamy?
Tak jest, działamy. Nie będzie bolało tak jak mezoterapia igłowa, tutaj mogę gwarantować.
No nie wiem, ja, ja po prostu się boję, ale dobra. To od czego zaczynamy najpierw?
Od czego zaczynamy? Od jednorazowego, sterylnego kartridża. No i tyle. Ty możesz się zdrzemnąć, a ja zacznę sobie działać.
Zdrzemnąć, ja nie na ukłucie się będę drzemać, ja to nie widzę.
No. Dobra, to zgięcie pod pośladem też zrobię, to może przy okazji ona się tak trochę...
Wypełni. Dobra, to działamy. Niziuteńkie parametry ustawiam na dobry start.
Na dobry start.
Dobra, igiełeczki działają.
Oła, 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 oła.
Chcesz zobaczyć na sucho, jak to wygląda?
<laughs> Nie, chyba nie chcę.
Dobra, to zrobię Ci jedno wkłucie na dobry start, żeby nie było.
Mhm.
I... I jak?
O kurde.
Od jeden do dziesięciu.
Y, jeden?
Dobra. To tyci, tyci podnoszę i zobaczymy, jak dalej. Drugi. I jak ten drugi?
No takie dwa.
Dobra. Mhm.
Tak jakbym usiadła po prostu na czymś takim z taką mm, strukturą kolczastą, ale nie tak, wiesz, myślałam, że to jakoś aż będzie nerw cały mnie bolał, a tu tak spoko.
Dobra, to jedziemy sobie dalej. Jeszcze jedziemy.
Okej, spoko.
Do przeżycia?
Aha, nie, naprawdę w porządku. Takie trochę połączenie ukłucia z łaskotaniem, coś w ten sensie. Im wyżej, tym troszkę...
No, takie bardziej to jest irytujące niż bolesne, nie?
O. Oj. Oj.
Łaskotki?
No. Ale naprawdę spodziewałam się dużo większego bólu.
No to większość osób tak ma, że się nastawiają na dramaty. No jest takie delikatne, to nawet ciężko nazwać zaczerwienieniem, bardziej zaróżowienie.
I mówisz, że bez problemu będę mogła potem założyć spodnie, jechać samochodem.
E, tak, to spoko, natomiast na pewno trzeba będzie uważać z takimi wszystkimi ciepłami, nie? Jakieś gorące prysznice, sauny. No i najlepiej, żeby, mm, no nie wiem, przez najbliższe dwa dni to, co będziesz nosić, żeby raczej było bawełniane niż jakieś, wiesz, syntetyczne.
Mhm, dobra, czyli ma być przewiewnie i mięciutko.
No, raczej tak.
Nie no, naprawdę jestem w bardzo pozytywnym szoku, że ja sobie tutaj, wiesz, leżę i się relaksuję, a ja się spodziewałam, że za każdym wkłuciem y, to będzie tak, dramat.
W szoku, nie? To będzie dramat. Kurczę, no bo ludzie właśnie często porównują to do igłowej wszystko, nie? Mezoterapii, że to wszystko musi właśnie być tak w odczuciach, ale to jest zupełnie inny rodzaj wkłucia.
Mhm. No bo tą mezoterapię, co, co tak raz miałam robioną, jejku, to było taki hardcore, tak mnie to bolało, łzy w oczach.
Płytszy. Mhm. Czyli co, bardziej łaskotanie.
Tak. Albo tak bym sobie przysiadła na czymś takim ostrym. No, w sensie nie takim straszliwie, ale tak nie wiem. Mm, są czas, o, takie maty są takie relaksacyjne.
No, no, no.
O, to jakbym sobie na niej usiadła. Nawet mniej.
Czyli przypomnij mi proszę, czym się różni ten zabieg, jeżeli chodzi o twarz, a o rozstępy?
Pracujemy na innych głębokościach, to przede wszystkim. Teraz jesteśmy na prawie dwóch milimetrach i prawdopodobnie jeszcze w trakcie zabiegu troszkę sobie zwiększę tą głębokość. W przypadku twarzy, no przy pierwszym zabiegu, jak pracujemy na jednym milimetrze, to już jest dość dobrze.
Dwa milimetry w głąb skóry, a ta fala radiowa, ona wtedy jeszcze głębiej dochodzi, prawda?
Tak. Tak, dokładnie.
No, to naprawdę, to jak na skórę, no to, to są głębokie parametry.
Tak. No i tutaj jeszcze mamy igły nieizolowane, dzięki czemu pracujemy na, że tak powiem, wszystkich głębokościach skóry, które po drodze przez te igły sobie idą. Natomiast na twarzy pracujemy na igłach izolowanych, chyba że mamy też jakieś blizny potrądzikowe, rozszerzone pory, to wtedy możemy też pracować na mniej izolowanych.
Czyli dobiera się w zależności od potrzeb y, odpowiednią, odpowiedni cartridge, tak to się nazywa, tak?
Tak. Tak, dokładnie.
No nie, no jestem naprawdę pod wrażeniem, że znoszę to dobrze.
Że nieźle, no.
<laughs> Naprawdę dziewczyny, nie ma się co bać. Ja jestem z osób, które mają bardzo niski próg bólu, absolutnie niski. A naprawdę jest spoko. Jakbym sobie przysiadła na takiej macie relaksacyjnej. A to by mogło być jeszcze mocniej?
Mogłoby być.
Ale nie, niekoniecznie musi być, no nie?
Nie przy pierwszym zabiegu. Nie, nie przy pierwszym zabiegu i tak jesteśmy, wiesz, nie na najniższych, tylko tak jakby każdy parametr, który nie jest najniższy przy pierwszym zabiegu, już jest ok i lepiej też nie przedobrzyć.
Aha, no, a, no tak. Mhm. Tak, tak.
Um, No poza tym jakbyś chciała, wiesz, na następne przyjść, no to dobrze by było właśnie to stopniować, nie? Że skóra już ogarnia, aha, dobra, coś takiego się działo, to możemy sobie bardziej poszaleć.
Mhm. Tak, tak jak ty mówiłaś, że yy, niekoniecznie im bardziej boli, że będzie lepszy efekt.
Tak, tak, nie, no bo czasem jeżeli sobie dołożymy za dużo, to skóra tego nie ogarnie.
No tak, bo w sumie jak stymulujemy skórę, w sensie robimy na niej w takich parametrach mniejszych, to raczej będzie budować tą tkankę taką prawidłową.
Tak, i właśnie, żeby nie zdarzyło się znowu tak, że to będzie tkanka awaryjna taka jak w rozstępach, nie?
Tak, bo, bo zbyt szybko skóra będzie to chciała wszystko zagoić.
No.
No bo to jest takie właśnie błędne myślenie, właśnie przez ten marketing taki często, że mocniej, więcej, szybciej, a tu nie, jeżeli chodzi o regenerację, to trzeba znać ten umiar taki.
Tak. Tak. Nie da się.
W ogóle myślę, że w pielęgnacji yy, czasem te, ten taki nadmiar substancji aktywnych, bo teraz jest bardzo modne i duże dawki witaminy C, retinol jest bardzo modny, kwasy.
Tak.
I łatwo...
I ludzie po prostu przesadzają też i chcą wszystko naraz. Myślą, że jak zastosują naraz retinol, witaminę C i nie wiem, kwas glikolowy, to będzie super.
A to nasza skóra, uważam, no, ma jakieś... No ona ma jakieś swoje y, zdolności regeneracyjne, ale to, co mamy w genach zapisane, no to też pewnych rzeczy nie da się przeskoczyć.
No. No i też zdolności wchłaniania. Zawsze taki był wykładowca, który mówił, że jeżeli tak super skóra by wszystko wchłaniała, to co na nią nakładamy, no to kąpiel w basenie byłaby zagrożeniem życia, nie?
Tak. To prawda.
No bo jeszcze jak się obróciłaś, to się okazało, że jeszcze tutaj są bardziej, wiesz, z przodu, to przy okazji je machnijmy.
A to są rozstępy takie, wiesz, które mi się zrobiły w wieku nastoletnim.
Mhm.
Ja nawet, tak powiem Ci szczerze, jak ja zauważyłam, że mam coś takiego, to nawet nie wiedziałam, co to jest, bo, no wiesz, kiedyś o tym nikt nie mówił, no nie?
Tak.
Tak, aha, tak, bo pamiętam, że to był okres letni. Ja stwierdziłam, że chyba mnie albo słońce jakoś nierówno opaliło, albo coś.
No. No tak to jest, że człowiek jest nieświadomy, ale też y, są osoby, i to też jest dla mnie jak najbardziej okej, które właśnie, nie wiem, mają rozstępy, mają celulit i nie chcą z tym nic zrobić, ale nawet nie ze względów jakichś finansowych czy coś, tylko po prostu świadomie, nie? Że się tym, że nie jest to dla nich jakimś mega priorytetem.
Tak.
I też tak właśnie sobie myślałam ostatnio o tych wszystkich kampaniach, przygotuj się na lato, czy jesteś gotowa na lato? Kurczę, ja jestem.
No.
Jestem zawsze i każdy jest zawsze gotowy. Jak ma strój kąpielowy, to jest gotowy i koniec. I nie trzeba nic więcej.
To jest taki zajebisty poziom akceptacji własnego ciała. Albo wiesz, jak mam jakąś koleżankę, która w ogóle się nie maluje i niekoniecznie dlatego, że nie wiem, że nie może czy coś, tylko po, po prostu ona się czuje dobrze we własnej skórze.
No, super, to jest naprawdę super.
Właśnie, ona jest zgodna ze sobą i ma takie poczucie, że nie jest jej to do niczego, do szczęścia potrzebne.
No.
I ja sobie myślę, Boże, jaki to jest zajebisty poziom samoakceptacji.
No. No, to już jest naprawdę level.
Ja to zazdroszczę takim osobom.
Dobra, jeszcze się tak pojedynczo powkuwam w te, które mi tutaj...
Moja droga, naprawdę, ten zabieg jest taki, że ja bym tu mogła cały dzień leżeć.
No widzisz?
No, a tak się bałam. To co, ja już jestem po, jestem mega pozytywnie zaskoczona, że zabieg autentycznie nie był bolesny. Także super, jestem bardzo, bardzo zadowolona. I co teraz? Jakieś zalecenia pozabiegowe?
Standardową picie dużych ilości wody. No i sugerowałabym, żeby zwłaszcza przez najbliższe dwa dni nie nosić raczej żadnej takiej obcisłej, syntetycznej bielizny, tylko raczej coś bawełnianego, żeby był w tym obszarze przewiew. No i odradzam gorące kąpiele też przez kilka najbliższych dni, saunę, natomiast jakichś bardziej rygorystycznych zaleceń pozabiegowych nie mam.
Kiedy się widzimy następny raz?
Chciałabym Cię zobaczyć za około cztery tygodnie. No i jeżeli decydowałabyś się na kolejny zabieg, no to właśnie ten odstęp będzie taki cztery, około no czterech, pięciu tygodni.
No to co, kamerka jedna już nam padła, także y, widzimy się w takim razie za te cztery tygodnie. Zabieram Was ze sobą, no i najwyższa pora kończyć, bo, bo już niestety bateria pada. Dziękuję Ci bardzo uprzejmie za spotkanie i widzimy się znowu za jakiś czas.
Tak jest. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć!